Te małe i niepozorne etui skrywa moim zdaniem cichego zwycięzcę tegorocznej linii produktów od Apple i to pomimo tego, że cały ten segment audio omówiony na prezentacji sprawiał wrażenie wtórnego. Tymczasem Apple swoimi AirPodsami 4, i mam tu na myśli już ten wariant bez ANC, zachęca bardziej niż kiedykolwiek, by wejść głębiej w ten ekosystem, bo jak rzadko już ten tańszy model stał się przepustką do wielu fajnych doświadczeń, które do tej pory mogliśmy znać wyłącznie z modelu Pro. Oczywiście nadal mamy tutaj dystans do AirPods Pro 2, ale czwarta generacja podstawowych AirPodsów może się okazać dla sporej części osób idealną kombinacją możliwości w atrakcyjnej jak na tę markę cenie. Muzyka, czas start. Zastanawiałem się dłuższą chwilę, w jaki sposób uporządkować wszystkie informacje na temat tych słuchawek i otoczenia, w jakim obecnie debiutują, i cokolwiek o nich nie powiem, to muszę zacząć od dwóch elementarnych kwestii. W pierwszej kolejności trzeba podkreślić to, że rozważanie tych czy innych słuchawek od Apple ma najwięcej sensu tylko wtedy, gdy jesteście już w tutejszym ekosystemie albo docelowo chcecie taki zbudować. Tak zupełnie obiektywnie, zarówno ten model, jak i wersja Pro czy Max nie stanowią szczytu możliwości, zwłaszcza jeśli chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, i są na rynku marki, które potrafią robić to zwyczajnie lepiej, ale nie zapominajmy, że i one muszą pracować w duecie z odpowiednim urządzeniem, w tym wypadku iPhone, który nie wspiera pełnej gamy kodeków audio, z pewnością nie pozwoli na wykorzystanie wszystkich możliwości, jakie będą oferować słuchawki od innego producenta. Innymi słowy, słuchawki AirPods to najlepsze, co możesz kupić do swojego iPhone'a czy na przykład iPada. I nie chodzi tutaj tylko o integrację ze wszystkimi funkcjami w ramach tej samej marki, ale także o to, że to właśnie te słuchawki będą najlepiej zestrojone, by przenosić jakość dźwięku z urządzeń Apple, a musimy tu przecież pogodzić zarówno muzykę, jak i nasze rozmowy telefoniczne, rozmowy wideo, czy choćby odtwarzanie multimediów zarejestrowanych przez tutejsze urządzenia. Co za tym idzie, rozpatrywanie AirPodsów jako samodzielnego produktu zwyczajnie nie ma sensu. Druga sprawa, nie mniej istotna, to taka, że jak świat długi i szeroki, tak mamy osoby, które preferują słuchawki douszne, jak i te, które wolą słuchawki dokanałowe, i nie zawsze chodzi tu o wrażenie, jakie wywołują oba te rodzaje słuchawek, kiedy umieścimy je w uchu. Ale przede wszystkim rzecz w tym, że część osób, choćby chciała, to i tak musi na przykład kupić te dokanałowe, bo w przeciwnym razie takie słuchawki jak te będą im zwyczajnie wypadać. No właśnie, ja sam należę do tej grupy, więc wiem, że już na starcie każdorazowo ryzykowałbym ich wypadnięciem. Jeśli więc chcecie takie słuchawki wykorzystywać także, a może przede wszystkim w trakcie aktywności fizycznych, to warto te kwestie dobrze przemyśleć. Podsumowując, ścieżka wyboru jest następująca. Wybierasz AirPodsy, bo masz już jakieś urządzenie od Apple, które je obsłuży, a potem musisz zdecydować o rodzaju tychże słuchawek w zależności od Twoich doświadczeń i preferencji. Jeśli zatem masz już przykładowo iPhone'a i do tej pory nie miałeś problemu z wypadaniem słuchawek dousznych, to jest naprawdę spora szansa, że AirPodsy czwartej generacji będą wyborem skrojonym właśnie pod Ciebie. No i tu otwiera nam się, jak to zwykle bywa u Apple, drabinka cenowa. W tym roku są to AirPodsy czwartej generacji bez ANC za 649 zł, z ANC za 899 zł oraz AirPodsy Pro 2 za 1199 zł. Celowo nie wymieniam wersji Max, bo jest to model wokół uszny, więc zakładam, że w tym wypadku nas nie interesuje. Przeanalizujmy zatem po kolei wszystkie modele i sprawdźmy, czy warto już na starcie się zatrzymać, czy może jednak lepiej piąć się dalej i dopłacić za kolejne możliwości. Tegoroczne AirPodsy 4 w wersji bez ANC na starcie dają nam naprawdę dużo, ale po kolei. Zacznijmy od etui, które jest rekordowo małe, co na początku wywołuje wręcz dziwne wrażenie, gdy wyjmujemy je pierwszy raz z pudełka, ale te wciąż obłe kształty i ten niezwykle kompaktowy rozmiar sprawiają, że całość bez trudu ląduje w naszej kieszeni i jeszcze bardziej zachęca do tego, by mieć je zawsze przy sobie. Jednocześnie nie wpłynęło to ujemnie na potencjał zasilania i magazynowania energii, co w tym wypadku przekłada się na 5 godzin słuchania na jednym ładowaniu i łącznie 30 godzin, jeśli weźmiemy pod uwagę energię przechowywaną przez etui, które naturalnie ładuje nasze słuchawki. Odłożenie słuchawek do etui na zaledwie 5 minut przełoży się na mniej więcej kolejną godzinę słuchania muzyki. Będąc jeszcze przy etui, wspomnę o etui. Otóż w tym miejscu chciałbym przypomnieć, że jesteśmy kanałem sklepu internetowego Pancernik, a co za tym idzie, mamy w swojej ofercie różnego rodzaju akcesoria do urządzeń mobilnych, w tym także etui do wszystkich modeli AirPodsów. Sam na co dzień korzystam z etui od Spigena serii Classic, która w tym wypadku swoim wyglądem nawiązuje do przycisków od iPoda Nano. Kto pamięta jeszcze to cudeńko, to niech koniecznie da znać w komentarzu. Z doświadczenia wiem, że te obudowy niestety dość łatwo się rysują, zwłaszcza kiedy wrzucamy je swobodnie do kieszeni razem z innymi przedmiotami, a że mam akurat pedantyczny stosunek do przedmiotów, to w tym wypadku zaraz po odpakowaniu tych słuchawek z pudełka umieściłem je w tym właśnie etui. Jeśli chodzi o samą konstrukcję słuchawek, to w obu wariantach czwartej generacji jest ona dokładnie taka sama i są to naprawdę zgrabne i dyskretne słuchawki, w których przeprojektowano wszystkie kąty i krzywizny. Mamy tu nieco inaczej skierowany przetwornik dla lepszej ergonomii i dla lepszego dostępu do dźwięku. Skrócono również sam trzon, a efekt jest naprawdę udany i jednocześnie nie odbiega stylistycznie od tego, co do tej pory serwowało nam Apple. Oprócz tego mamy dokładnie ten sam standard odporności IP54, również ten sam standard łączności oraz ten sam zestaw, jeśli chodzi o przetwornik, wzmacniacz, czujniki optyczne, elementy sterujące czy mikrofony, a najważniejszym wspólnym mianownikiem jest chip H2, który do niedawna na wyłączność posiadały AirPodsy Pro 2 i jest to jedna z najważniejszych aktualizacji, jaka tutaj zaszła. Działanie chipu H2 w bazowym modelu AirPodsów 4 zostało ograniczone, ale i tak daje nam to dostęp do przede wszystkim lepszych parametrów akustycznych czy transmisji bezprzewodowej z niższym opóźnieniem oraz mniejszym ryzykiem zakłóceń. H2 to także lepsza izolacja Waszego głosu w trakcie połączeń telefonicznych i eliminowanie hałasu otoczenia, co z pewnością docenią Wasi rozmówcy. A zatem wyjmujemy nasze AirPodsy 4, urządzenie od Apple natychmiast je wykrywa. Możemy cieszyć się naprawdę dobrej jakości dźwiękiem i mieć przy tym pewność, że bez trudu w ramach naszego konta iCloud i urządzeń do niego przypisanych przełączymy się w jednej chwili przykładowo z iPhone'a na dźwięk, który będzie pochodzić za chwilę z MacBooka. Za pomocą czujników nacisku możemy sterować funkcjami odtwarzania, a odpowiednim gestem głowy odbierać lub odrzucać nadchodzące połączenie, a kiedy nasze słuchawki stracimy z oczu, to bez problemu zlokalizujemy je za pomocą aplikacji Znajdź, wywołując zdalnie dźwięk w każdej słuchawce z osobna, bądź lokalizując położenie samego etui, mierząc w tym celu siłę jego sygnału. W obu wariantach zastosowano nowe rozwiązanie i od teraz w miejsce fizycznego przycisku parowania mamy ukryty obszar dotykowy zlokalizowany w miejscu diody powiadomień i jest to niewątpliwie fajne rozwiązanie. Szkoda tylko, że producent tego nigdzie wprost nie komunikuje i można być na początku lekko skonsternowanym. Dotyk działa na podwójne stuknięcie, które wywołuje tryb parowania i potrójne w celu zresetowania. A zatem już na tym etapie dostajemy naprawdę sporo i uważam, że jeśli pasują do Waszych uszu właśnie słuchawki douszne i chcecie mieć dzisiaj taki fajny, bazowy zestaw na przykład do Waszego iPhone'a, to AirPodsy czwartej generacji będą naprawdę świetnym wyborem.
No ale co w takim razie da nam dopłacenie tych 250 zł do modelu z ANC? Jak się okazuje, jest kilka benefitów, które otrzymamy po dopłaceniu tej kwoty i tu już musicie sami rozstrzygnąć, czy te rzeczy są dla Was ważne. Po pierwsze ANC, czyli aktywna redukcja hałasu, jest funkcją, która ma stanowić największą różnicę względem tańszego wariantu. I tu warto wyjaśnić jedną ważną rzecz, bo część osób, która miała już styczność z ANC, stwierdza, że nie czuje się komfortowo z tym efektem, więc najpewniej na starcie uzna, że nie ma sensu dopłacać do AirPodsów 4 właśnie za ANC. Tyle tylko, że w tej konstrukcji dousznej system ANC już na starcie traci częściowo swoją efektywność, a co ważne, nie wywołuje tego specyficznego wrażenia izolacji, które znamy z modeli dokanałowych, które to z kolei ciasno przylegają do ścianek naszych uszu. Aktywacja ANC w modelu dousznym daje jednak trochę inny efekt i choć częściowo eliminuje dobiegające do nas dźwięki, to jednocześnie tak nie przytłacza, kiedy układ generuje antyfale, by w ten sposób redukować różne częstotliwości. Dlatego dobrze będzie przeanalizować środowiska, w jakich zwykle korzystacie ze słuchawek, bo być może warto będzie jednak rozważyć ANC w takim wydaniu, które z pewnością nie jest tak agresywne w działaniu, a jednocześnie poprawi komfort odsłuchu, zakłócając docierające do Was dźwięki otoczenia. Ale ANC nie tworzy całego spektrum możliwości dla tego wariantu AirPodsów 4, bo na drugim końcu mamy tutaj tryb kontaktu, który z kolei świetnie koresponduje z tym rodzajem konstrukcji, gdzie już z zasady przepuszcza ona część dźwięków dobiegających z zewnątrz, a z kolei tryb kontaktu za pomocą mikrofonów dostarcza nam jeszcze lepsze wrażenia słuchowe, jeśli chodzi o odbieranie dźwięków naszego otoczenia. To jednocześnie wpływa na takie dodatkowe poczucie lekkości tych słuchawek, które nie siedzą ciasno w uchu i zwyczajnie nie zaznaczają aż tak bardzo swojej obecności. Do tego mamy tryb adaptacyjny, który reaguje tylko na konkretne dźwięki, by w ten sposób kontrolować poziom docierającego do nas hałasu. W ramach całego potencjału chipu H2 mamy również do dyspozycji automatyczne wykrywanie rozmów, co skutkuje ściszeniem odtwarzanego utworu, kiedy na przykład ktoś zacznie do nas mówić. Ale tu lista dodatkowych rzeczy po dopłacie się nie kończy, bowiem etui w wariancie z ANC umożliwia ładowanie bezprzewodowe, które działa z ładowarką do Apple Watch oraz z ładowarkami posiadającymi certyfikat Qi. Tu przy okazji warto nadmienić, że obie wersje etui nie obsługują technologii MagSafe. Etui w wersji z ANC posiada także głośnik do obsługi aplikacji Znajdź. Dzięki temu również etui może odtwarzać zdalnie sygnał, by ułatwić jego lokalizację.
No i w tym miejscu wypada powiedzieć, że AirPodsy 4 z ANC już naprawdę mocno skracają dystans do modelu Pro 2, ale ten ma też kilka atutów po swojej stronie, a główny atut wynika przede wszystkim z konstrukcji dokanałowej, którą wyraźnie lepiej wspiera chip H2 i całość jest tak zestrojona, że ten poziom wygłuszenia będzie po prostu bardziej efektywny. Zrobiłem kilka prostych testów, jak choćby włączona na pełną moc wentylacja w okapie i tutaj różnice są duże, co oczywiście wcale nie znaczy, że AirPodsy 4 w ogóle nie wygłuszają, ale jednak model Pro jest w tej kwestii niezawodny i radzi sobie odczuwalnie lepiej. Wiadomo, że jak dołożymy do tego jeszcze odtwarzaną muzykę, to ten efekt odcięcia będzie już wtedy kompletny. No i moje osobiste wrażenie jest takie, że te słuchawki spoczywają pewniej w uszach i przy jakiejkolwiek aktywności mam pewność, że ryzyko ich wypadnięcia jest naprawdę niewielkie. Również sama jakość dźwięku jest tutaj pełniejsza, głównie w obszarze niskich tonów, które donośniej wybrzmiewają, a co nie ukrywam, bardzo lubię, szczególnie w trakcie oglądania filmów. Do tego dochodzi wydajniejsza bateria w etui, co nie powinno nas w sumie dziwić, biorąc pod uwagę różnicę w ich rozmiarze. Podczas gdy AirPodsy 4 w trybie ANC oferują 4 godziny słuchania na jednym ładowaniu i łącznie 20 godzin przy pełnym potencjale etui, tak w modelu Pro 2 mamy 6 godzin odsłuchu za ANC i łącznie 30 godzin przy wsparciu etui. Oczywiście w praktyce te czasy i tak należy nieco zaniżyć i wziąć też poprawkę na indywidualne wykorzystanie słuchawek, ale wymieniam te dane, żebyście mieli wyobrażenie, o jakiej mniej więcej mówimy tutaj różnicy. No i wreszcie tegoroczna nowość, która ma ukazać się jeszcze jesienią tego roku, czyli funkcję badanie słuchu i aparat słuchowy, które dla części osób mogą stanowić główną motywację, by dzisiaj rozważać zakup właśnie tego modelu. W zestawie ze słuchawkami AirPods Pro 2 otrzymujemy także przewód do ładowania w zestawie i rzecz jasna komplet silikonowych wkładek. I te rzeczy określiłbym jako takie najważniejsze, po które możemy tutaj przyjść. Oczywiście ponadto dochodzą nam takie niuanse jak sterowanie dotykowe, za pomocą którego możemy regulować poziom głośności, do tego czujnik kontaktu ze skórą, czy choćby chip U1 wykorzystujący ten sam ultraszerokopasmowy układ znany z AirTaga, który umożliwia bardziej precyzyjną lokalizację przedmiotu, w tym wypadku etui. No i nie zapominajmy, że ten model jest na rynku już dobre 2 lata, no i regularnie pojawiają się na niego promocje, więc jeśli rozważalibyście AirPodsy 4 z ANC, to nie zapominajcie, że aktualnie niemal w tej samej cenie możecie mieć jeszcze lepsze słuchawki, oczywiście pod warunkiem, że odpowiada Wam ich konstrukcja. Z kolei jeśli poczekacie, to podejrzewam, że w ciągu kilku następnych tygodni również nowe AirPodsy 4 doczekają się pierwszych promocji. Z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, z jakich Wy korzystacie modeli słuchawek bezprzewodowych i jakie rozwiązania w nich cenicie sobie najbardziej. Dziękuję za Wasz czas i uwagę. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia i cześć.